List do Rzymian, rozdział szósty. Czy chcemy przez to powiedzieć, że powinniśmy trwać w grzechu, aby łaska się upowszechniła? Ależ nie. Skoro umarliśmy dla grzechu, jakże moglibyśmy nadal w nim żyć? Czy nie wiecie, że my, którzy zostaliśmy ochrzczeni w Chrystusie Jezusie, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierci? Przez chrzest zostaliśmy pogrzebani razem z Nim w śmierci po to, aby wejść w nowe życie, tak jak Chrystus został wskrzeszony z martwych dla chwały Ojca. Bo jeśli zostaliśmy złączeni z Nim przez śmierć podobną do Jego śmierci, będziemy także złączeni przez podobne zmartwychwstanie. To wiedzmy, że już nigdy nie wolno nam służyć grzechowi, ponieważ nasz stary człowiek został razem z Nim ukrzyżowany, aby grzeszne ciało uległo zniszczeniu. Ten bowiem, kto umarł, został uwolniony od grzechu. Jeśli natomiast umarliśmy z Chrystusem, wierzymy, że z Nim też będziemy żyć, bo wiemy, że Chrystus, wskrzeszony z martwych, już nie umiera, śmierć nad Nim już nie zapanuje. Jego śmierć była śmiercią dla grzechu raz na zawsze, Jego życie natomiast jest życiem dla Boga. Tak i wy uważajcie siebie za umarłych dla grzechu, żyjących zaś dla Boga w Chrystusie Jezusie. Niech więc grzech nie króluje w waszym śmiertelnym ciele, poddając was swoim pożądliwościom. Nie oddawajcie swego ciała grzechowi jako oręż niesprawiedliwości, ale oddawajcie samych siebie Bogu, jako ci, którzy powstali z martwych, a swoje ciało oddajcie Bogu jako oręż sprawiedliwości. Niech nie panuje nad wami grzech. Przecież nie jesteście poddani prawu, lecz łasce. Czy wobec tego mamy grzeszyć, bo nie podlegamy już prawu, lecz łasce? Ależ nie. Czyż nie wiecie, że poddając się komukolwiek jako posłuszni niewolnicy, jesteście niewolnikami tego, komu okazujecie posłuszeństwo? Albo jesteście poddani grzechowi, prowadzącemu do śmierci, albo posłuszeństwu, które prowadzi do usprawiedliwienia. Bogu niech będą dzięki, że choć byliście niewolnikami grzechu, okazaliście szczere posłuszeństwo tej nauce, która została wam przekazana. Uwolnieni od grzechu, staliście się sługami prawości. Mówię po ludzku, z powodu waszej słabości. Podobnie jak oddawaliście się w niewolę nieczystości i rosnącej wciąż nieprawości, tak teraz oddajcie się służbie sprawiedliwości, która prowadzi do świętości.
Bo kiedy byliście niewolnikami grzechu, nie byliście poddani sprawiedliwości. Jakie owoce przynosiliście wówczas? Takie, których teraz się wstydzicie. Ich końcem jest śmierć. Obecnie zaś, jako uwolnieni od grzechu i posłuszni Bogu, przynosicie owoce, które prowadzą do świętości, a końcem ich jest życie wieczne. Zapłatą bowiem za grzech jest śmierć, a darem Boga życie wieczne w Chrystusie Jezusie, naszym Panu. Kochani, dzisiaj dosyć krótki ten rozdział listu do Rzymian. I myślę, że warto tak naprawdę z niego jedną myśl sobie dzisiaj wziąć. Zobaczcie, Paweł, kiedy mówi o grzechu, kiedy mówi o łasce, kiedy mówi o tych wszystkich rzeczywistościach zbawienia, to mówi, no właśnie, o śmierci i poddaniu się tej śmierci. Mówi, że grzech ściąga na nas śmierć, że grzech sprawia, że twoje życie jest jakby nieżywe. Moi drodzy, każdy z was ma takie doświadczenie, jestem o tym przekonany. Ja mam takie doświadczenie bardzo mocne, że wtedy, kiedy poddawałem się grzechowi, to naprawdę umierałem, chociaż oczywiście wydawało mi się w trakcie, kiedy był grzech, albo nawet chwilę po, albo kiedy go pragnąłem, że to będzie najpiękniejsza rzecz na świecie, tak naprawdę moje życie było tak martwe, że to głowa mała. I kochani, potrzeba w nas, tak jak mówi Paweł, takiej jasnej decyzji na posłuszeństwo Panu Bogu, nawet jeżeli ono się wydaje również swego rodzaju śmiercią. Zobaczcie, on mówi, że zostaliśmy zanurzeni z Chrystusem w Jego śmierć. I tego doświadczamy, kochani, zawsze wtedy, kiedy człowiek spróbuje powiedzieć grzechowi nie. Jeżeli kiedyś na, naprawdę i na serio walczyliście z grzechem, to wiecie, jakie to jest bolesne. Wiecie, jak bardzo człowieka potrafi wszystko ciągnąć do tego, co tam chce zrobić, do tego, co sobie zamarzył. Nie? To jest po prostu czasami wręcz doświadczenie, jakby człowiek miał umierać. To myślę, że najpiękniej o tym opowiadają na przykład ci, którzy są w różnych nałogach i potem zostają włożeni na odwyk, nie? Jakby im się wydaje, że umierają. Że kiedy nie będą grzeszyć, to umrą. Otóż, kochani, to jest właśnie ta śmierć, której potrzebujemy, czyli taka mocna, jasna decyzja, poddam się jak niewolnik jakby Bożej sprawiedliwości, czyli temu, co Pan Bóg mówi, że jest dobre, temu, co Pan Bóg mówi jest złe, to wszystko odrzucę. I chociaż będzie mnie to naprawdę bolało i strasznie dużo kosztowało, to uwaga, to mnie doprowadzi do życia, kochani. I nie chodzi tylko o to życie po śmierci, tylko tutaj. Chciałbym, żebyście takie proste pytanie dzisiaj wzięli na modlitwę. Gdzie jeszcze nie zdecydowałeś się na radykalne poddanie się Panu Bogu, czyli radykalne zerwanie z grzechem, radykalne... Ja wiem, że to nie jest jednorazowa akcja, że trzeba to ciągle powtarzać, ale gdzie ciągle się migasz i mówisz, to jeszcze nie teraz, to jeszcze chwila, jeszcze trochę sobie w tym pożyję. Nie. Musisz zgodzić się na śmierć. Musisz zgodzić się na to, że będzie ci bardzo trudno bez różnego rodzaju zła, które popełniasz. I to cię będzie przyprawiało po prostu o poczucie wręcz umierania. Uwaga. To prowadzi do życia. Odważ się na to.
Zdecyduj się na to. Zgódź się na to. Mocą łaski Bożej jesteś w stanie to zrobić. Nie twoją. Jego mocą, Jego śmiercią, Jego zmartwychwstaniem. Tak jak mówi dzisiaj święty Paweł.